Pierwszy prezydent Ukrainy, komunista Aleksander Krawczuk, sam pochodzący z Wołynia, mówił, że tam jest 500 tysięcy polskich ofiar, że to jest ludobójstwo, którego nie można przemilczeć i trzeba coś z tym zrobić. Czy jaka była odpowiedź ze strony polskiej? Podjęliśmy tę inicjatywę, czyli wtedy z komunistami ukraińskimi jeszcze można było pewne sprawy załatwić. A dzisiaj są dzieci komunistów przy władzy, bo to nie są przecież ludzie, którzy wywodzą z jakichś środowisk liberalnych, konserwatywnych, innych. To są wszystko rodziny komunistyczne na Ukrainie, bo tam nic innego po prostu nie było. Ale z nimi nie można załatwić nic, bo to jest zaraz krzyk, że to jest godzenie w suwerenność. Jest wojna, my im odbieramy tradycję, historię, tożsamość. Prominentne osoby ze świata polityki z Polski mówią, że no z pewnym kultem UPA to się musimy pogodzić, bo oni walczyli z bolszewikami. Dobrze, proszę bardzo. Ilu UPA zabiło bolszewików, a ilu Polaków? I wystarczy. Jeśli było ludobójstwo popełniane na Polakach przez te środowiska nacjonalistyczne ukraińskie, to one działały nie na rzecz niepodległej Ukrainy, bo takiej możliwości wtedy nie było i taka możliwość nie zaistniała. Na czyją rzecz działali? Na rzecz bolszewików. NKWD miało wyczyszczony teren. Oni się cieszyli. Załatwią to Ukraińcy, nie będzie już polskich elit, całe te środowiska będą rozbite, łatwo nad tym zapanujemy. Bo
Wołyń bez mitów. Serdecznie zapraszamy na konferencję w 80. rocznicę kulminacji ludobójstwa na Kresach Południowo-Wschodnich. Wystąpią świadkowie, historycy i publicyści. W programie również premiera książki. 11 lipca, godzina 18, Dom Dziennikarza przy ulicy Foksal 3/5 w Warszawie. Wstęp wolny. Serdecznie zapraszamy.